Siemanko, ja jestem XJ-joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West na moim kanale. Poprzednio dużą część odcinka zajęło mi zastanowienie się nad tym, jakie umiejętności odblokować, ale koniec końców zdecydowałem się na kilka z nich oraz oczywiście odblokowałem kilka też znaków zapytania, ale jeszcze cała masa przede mną. Więc, moi drodzy, teraz jestem w okolicy obozu buntowników i z chęcią go sobie właśnie zinfiltruję. Ale zanim do tego przejdę, oczywiście standardowo, jak co odcinek, jeszcze przez najbliższych kilka przypomnę o akcji, jaką organizują twórcy gry wraz z Fundacją Arbor Day. Mianowicie za każde jedno trofeum dotarto do beznadziei. Z angielskiego to trofeum nazywa się Reached the Daunt. Zostanie zasadzone jedno drzewo w ramach projektu zalesiania, ale jest oczywiście mały haczyk, ograniczenie czasowe. Musimy to zrobić do 25 marca 2020 roku. Jak widzicie, ja już od kilku dni to swoje jedno drzewko dorzuciłem, a więc jeżeli wy też chcecie dorzucić swoje drzewko do tej akcji, no to odpalacie Horizon i myślę, że godzinka do dwóch to trofeum jest wasze i przyczynicie się też do udzielenia pomocy naszej planecie. A tymczasem rozgrommy tych buntowników. Najpierw jednak muszę ich sobie pooznaczać. Kilku już sobie wcześniej oznaczyłem. Ale jeszcze jest ich paru tutaj patrolujących okolicę.
Może tak dostanie się do obozu.
Więc najpierw zajmę się tymi na śmigaczach. Hop. Co jest, ja mogę zrobić bezszelestnego ciosu, kiedy na maszynie jest jeździec? O cholera, tego nie wiedziałem. No dobra, ale sprawdzę. Obydwaj nie mają hełmów, co mi się bardzo podoba. Więc to będzie dosyć czysty strzał.
A może amunicja porażająca?
Czy mają jakąś trasę swoją konkretną? Mają. Lecz obecnie są zbyt blisko siebie.
Chociaż może to, że są tak blisko, jest właśnie dosyć fajną rzeczą. Błyskawicznie zrobiłem im headshoty, a maszyny nawet się nie zorientowały, że straciły jeźdźców. Piękna, czysta akcja. Teraz muszę poczekać tylko, aż maszyny zbliżą się do mnie. Bo bez jeźdźców chyba będę mógł im zrobić właśnie już bezszelestny cios. Dokładnie. Jedna maszyna z głowy.
Plecak jest pełny, ale mam miejsce w schowku.
Zapraszam, zapraszam.
Mogłabym się wspiąć na tę ścianę. Może znajdę drogę do obozu. Weszłam. Jeśli mam się przekonać, co tu jest grane, muszę znaleźć dowódcę.
No, trochę ich tutaj jest. Trzeba przyznać. O, i oto i... A, to są drzwi celi. Myślałem, że to dowódca.
Cicho, za cicho.
Czy to wszyscy? Jeżeli nie wszyscy, to na pewno większość, których tutaj oznaczyłem. Tam jeszcze też jakaś cela, okej.
Poszło. Szlak jeden zasłoni mi drugiego.
Mam tu ciało! Słyszę cię! Wielka jestem.
Drugi.
Nikogo nie było żadnej walki. Czyli fałszywy alarm.
Chyba już zgubili mój trop.
Regała zdołam wybrać. Naprawdę. Ani kroku dalej. Tutaj jest!
Szlak.
Dorwać ją!
Wow, co to za atak był? Dobra.
Gdzie się chowasz, tchórzu? Trzymajcie się blisko.
Szlak. Okej.
Ślady? Tam jest to twoja sprawka.
Wow.
Zabić ją!
A chciałem powiedzieć, że już włączono maskowanie. Wow. Dobra.
Wow! Ale piękny finisher. Czy ja tobie wreszcie strzelę w głowę? Wreszcie. Jeny, ile ja strzał na ciebie zmarnowałem? No cholera jasna. Zdecydowanie za dużo.
Mnie nie trafiłaś!
Na razie jeszcze w ciebie nie celowałem.
Nabiję twój łeb na pal!
Zrozumiem, że to działa zabiję twój łeb na pal. No dobrze, skoro tak zrobisz, no to tak zrobisz. Ja ci nie bronię, tylko najpierw musi ci się to udać. Lecz wiedz, że masz przed sobą doskonałego łucznika, doskonałą łuczniczkę oraz wyszkoloną wojowniczkę w jednym. Nie no, czy to nie jest dziwne, że ja mówię o sobie jako kobieta? No ale okej, no wczuwam się w postać Aloy, no nie będę grając facetem mówił, że
Nisko i cicho.
jako mężczyzna. Zwłaszcza w tych czasach. Szlak.
Czemu zawsze ja muszę iść za tobą?
Raz.
Kolejna osoba leży! Myślisz, że uciekniesz?
Szlak. Dobra.
Głęboko was.
Żegnam. Kogo jeszcze tutaj pominąłem? A, wy! To jest chyba dowódca. Ups.
To nie ma sensu. To tylko jedna cudzoziemka.
Jedna cudzoziemka? Raczej jeden elitarny zabójca. Przywódca buntowników. Poza tym na zatrucia. Wrażliwy też na
W jednym z pomieszczeń musi być centrum dowodzenia.
porażenia. Ale odporny na ogień. Dobra. Czy uda mi się tutaj zrobić jakąś eliminację?
Ani śladu. Nic tu nie ma.
Haha, nie mogli mnie znaleźć.
Wszyscy wrogowie pójdą pod topór, a cały zakon spłonie krwią.
No, one shot kill.
O, pora się dowiedzieć, co kombinują.
Pięknie. O, ale ja tę skrzynię muszę włamać. O, uuu. Szkoda, że tylko zielony łup jest w niej. O, ale jakiś pancerz. A raczej barwy. Barwnik. Też przyjemne.
Okej, dobra. Tego sobie przeszukam. A chyba to jest moim celem.
Wierni Tenaktowie, posłuchajcie!
O!
Powiedziano mi, że żołnierz z tego obozu sprowokował jednego z synów Prometeusza do sprzeczki. Musicie pamiętać, że to dzięki naszym sojusznikom mamy maszyny, na których pojedziemy ku chwale. Następny głupiec, który z nimi zadrze, zostanie wypatroszony, a jego ścierwo porzucone na pustyni. Nie będzie ostrzeżenia. Czy to wystarczy?
To powinno powstrzymać twoich ludzi przed wywoływaniem burt. Dziękuję, Regalo.
Niech nasz sojusz da nam zwycięstwo.
Regala nie działa sama. Ci cali synowie Prometeusza nauczyli ją dominować maszyny.
Jak tym celować? Okej, co jeszcze mam tutaj do zrobienia? Poszukaj centrum dowodzenia. O! Przeszukaj centrum dowodzenia.
Wygląda na to, że gromadzili zapasy płomienia. Dość, by wysadzić coś dużego. Mapa beznadziei. Z zaznaczoną komunikacją z samotnym światłem. I ze słabymi punktami umocnień. Chcą wysadzić samotne światło. Zrobić wyrwę tak dużą, by przeszła cała armia. Czyli Regala chce najechać Królestwo Słońca. W każdym razie, kiedy zbierze odpowiednio dużą armię. Muszę pozbyć się tego płomienia.
To raczej nie jest to, to jest za mała ilość. O, tam coś mam.
Muszę wysadzić ten płomień dla samotnego światła.
Tylko jak ja mam to zrobić? Ognista strzała jakaś? Mam coś takiego? Lecz najpierw jeszcze te skrzynie. Raz, dwa. Dobra, czy ja tutaj jeszcze coś znajdę? A, tym jeńców. Okej, dobra. Najpierw. I przede wszystkim.
A, niedostępne, dobra.
Więzień. Bauseram. Hej, przyszłam pomóc. Bądź cicho i chodź za mną.
Uwolnię więźnia.
Muszę pozbyć się płomienia z okolicy.
Gdzie on jest? Przecież przed sekundą był tutaj. Dobra, jeszcze tam gdzieś był jeden więzień, widziałem. W okolicy. Gdzieś wyżej?
Muszę tylko strzelić w ten płomień i go wysadzić.
No dobrze, spokojnie, Aloy, wiem. Zaraz to zrobię, nie panikuj. Mam jeszcze tutaj tylko kilka rzeczy do zebrania.
Muszę wysadzić ten płomień dla samotnego światła.
Jakieś działko? O!
Ciekawe, co kupiec mi za niego da.
Grynszpan.
Muszę pozbyć się płomienia z okolicy.
No chodź tu, cudeńko moje. Już wiem, czym wysadzę ten płomień. Mam coś tutaj.
Muszę tylko strzelić w ten płomień i go wysadzić.
Spokojnie, Aloy. Już chwila. Zaraz sobie postrzelasz.
Muszę tylko strzelić w ten płomień i go wysadzić.
Ukończono pierwszy obóz bandytów. Jej! Ukończ kluczowe cele w pierwszym obozie bandytów. I salwa zwycięstwa.
Nie mam pocisków.
No i to mi się podoba. Ale jeszcze mam tutaj jedną skrzynię. Jedna skrzynia. No i co? Obóz oczyszczony. Więc mogę ruszać dalej. Skoro jestem już w pobliżu.
Powinnam zwracać uwagę na podobne obozy i likwidować je, nim zaczną bruździć. Muszę dowiedzieć się więcej o tych synach Prometeusza. Bez nich buntownikom będzie trudniej zabijać. Tenaktów i Karcza też.
A, czy ja ten...
Bardziej czysta tu nie będę.
Ty mogłem też się dostać do obozu? Tak, tędy mogłem też się dostać do obozu. Jak szybko przedostać się przez góry? Przeskoczyć przez nie. Przez krzaki? Tak samo. Wraki? Podobnie.
Zostawię to w moim schowku.
Wiecie co? Myślałem, że jestem o wiele bliżej tego miejsca. A więc na razie zajmę się tym znakiem zapytania. No i tyle. I na tym na razie zakończę ten odcinek. Ten obóz zabrał mi zdecydowanie więcej czasu niż myślałem.
Muszę być gotowa.
Czy ja tutaj słyszę wiewiórki znowu? Shop.
Dobra. Ten lisek miał szczęście. Gdzie jest szop, którego strzeliłem? O! Jako roślinka myślałem, że też jako kwadrat to znaczenie. No dobra. Tutaj mam schowek, czyli to jest po prostu takie bezpieczne miejsce. Co to jest? Przyspieszenie czasu? No patrzcie, patrzcie. Poranek, 4 godziny, południe 9, wieczór, noc. Poranek. Czyli mogę też sobie tutaj jednak zmieniać czas. Jak nie chcę nocy, to mogę swobodnie w odpowiednim miejscu przy schronieniu przyspieszyć sobie czas. Ciekaw jestem, ile razy pominąłem już takie miejsce. Bo wątpię, żeby to było pierwsze tego typu. Ale ujeny, co ja mam tutaj do ulepszenia. Lisia skóra, skóra wiewiórki, to lisie... Cze, mogę ulepszyć wszystko, co tutaj mam. Czyli oszczepy, torba na wywary, torby z liną oraz kołczan strzał precyzyjnych. Dobra. Tutaj mam jeszcze, aha, jakieś wywary też do ulepszenia sobie. Okej. To znaczy do wytworzenia. Mogę też wytworzyć oczywiście pułapki czyści wody. Dużo ich nie mogę ulepszyć. Tu i wyposażenie mogę sobie... Okej. Jeszcze... Chyży łuk wojownika, okej. Nie pamiętam, jakie on ma statystyki. Amunicja przebijająca chyba standardowa. Łuk myśliwski. Okej, wyrzutnia lin też się przyda. Oraz... Jaki łuk? Wyborowy.
Będę musiał później też jeszcze sobie popatrzeć, co dany łuk tutaj mi daje, jakie tam ulepszenia, albo jaki typ amunicji i też dopasować to oczywiście do swojego stylu gry, a później po prostu do potrzeb, w zależności od tego, na co będę się po prostu szykował albo na jaką maszynę będę musiał zapolować. Te ubrania też są tutaj jak najbardziej do przejrzenia, ale na razie dość tego mojego ględzenia. Obóz bandytów wyczyszczony, znak zapytania odnaleziony, czas przyspieszony, a więc, moi drodzy, na razie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko raz jeszcze zachęcić was do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli ten filmik wam się podobał oraz jeżeli jesteście ciekawi, jakie jeszcze zagadki czekają na rozwiązanie w Horizon Forbidden West, koniecznie zostawcie subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami z tej serii. Oraz zapraszam do obejrzenia innych serii Zagrajmy na moim kanale, a także do przejrzenia poradników Warframe, jeżeli gracie w też tę grę, ale gubicie się z niektórymi wątkami, jeżeli nie wiecie, jak coś zdobyć, po prostu zapraszam do oglądania. A tymczasem wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka, do zobaczenia w następnym i trzymajcie się. Cześć!